Dobra, no to idź.
Tak, Bzyko, ty jedziesz przodem, a my jedziemy tyłem.
Znaczy przodem, dołem, tak?
Dołem, tak, normalnie jedziesz, tak jak widzisz, a my jedziemy górą tak, żeby oni myśleli, że pojechaliśmy do nich.
Czekajcie, jak pojedziemy tam tyłem, tam jest taka jedna wyższa górka, skaczcie z niej, macie slowfala. O kurwa, co taki krótki?
No.
Dobra, nie, nieważne.
Jedzie ich przynajmniej z 8.
Dobra, to dobrze.
Dobrze, świeże mięso.
No zawracają.
Trzech się cofa, no.
Lepiej daj mi tu kogoś.
Cofają się.
To szybko, lecą tu.
Od razu wjeb na Preya.
Dajcie tam kogoś, bo Bzykowi, do Gankerosa ktoś leci, tak?
Nie, już się cofnęli, dobra.
tutaj Z boku idą.
Dobra.
Mocno, mocno, mocno.
Jest przecież.
Dobrze, dobrze, ale teraz Hunter też się odpalił, jedziemy Warriora. Wszyscy są odpaleni defensywnie, także...
Druida.
Przesiadka teraz z powrotem na Huntera, tego co ma mało życia, na V.
To mana polimorfuje.
Mocno, mocno, mocno. I zaraz po nim jedziemy Preya, który ma mało życia, tutaj u góry, na D. Dostaje stana. Dobrze, teraz jedziemy druida pod flagą.
Odpalony jest.
Dobrze, zejdzie odpalony. Potem jedziemy Rogala. 3, 2, 1, Rogal, mocno.
Cyklon.
Umalowi trzeba pomóc, bo trzech ma na sobie melasów.
No, Rogala, dlatego mówię. Rogal, Warriora wyłączcie, spokojnie.
No daję radę, bo go leczę.
Szypuję Warriora.
Po Rogalu od razu Warrior, tutaj jest, dobra, Warrior, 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 Warrior. Huntera wyłącz, bo strzela mi w plecy, nie lubię.
Polimorfuję go.
Dobra.
Brać flagę.
Po Warriorze od razu tego, Preya, po Warriorze. Warriora dobić i bijemy Preya. Nie, dobra, Hunter, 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 Hunter.
Kurwa mać.
Bo wyszedł już. Prey ma mało życia, zaraz go dobijemy.
Hunter ginie.
Dobra,
urywać się na majna od razu, ze dwie osoby.
Tak.
Bzyko się urywa.
No, urywać się.
Bzyko, Bzyko i Szatko.
Szybko, szybko na mańcy.
O, no właśnie, idę.
Ja też się urywam.
Ja zostaję.
Tutaj na stałe zostaje Frycor z Umalem.
Nie, Umal nie może gadać, nie zostawiajcie Umala nigdzie.
Ale Frycor może.
Ja zostanę z Umalem, a wy jedźcie.
Dobra.
Dobra, proponuję tutaj Preya.
No dobra,
Ale spokojnie, bo na majnie jest dwóch, ej, spokojnie, nie nerwowo.
Jedzie jeszcze raz, dwa, dwóch.
Spokojnie, już tam dojeżdżamy wszyscy.
No już tu jestem, także... Rogal jeszcze jest.
Zacznijcie od Rogala, zacznijcie od Rogala.
Priest pada, tak,
Priesta dobicie, Priesta dobicie, a potem od razu Rogal, tak?
Tak.
Ja też szatko.
No ja mam banię, także w dupie mam tego Rogala.
Rogal, potem Warrior.
Tam przyszedł ten. Jak to Priest?
Preya, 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 zaraz po Rogalu, Prey.
Druida tu ciągnę z tyłu.
Dobra. Nie, wyłącz ship, weź druida, a tego zabijmy. Fear?
Flagi nie dać?
Nie, spokojnie, coś ty.
No,
Prey, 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 Prey.
Dobra,
Zszedł, Hunter. Warrior od razu z tyłu.
Dwa deflekty naraz użył ten. Jeden po drugim.
Paladyna od razu.
W cyklonie.
Zabijcie jeszcze Huntera, bo może mało życia. Dobra, 3, 2, 1, teraz.
Deczko wcześniej te cyklony.
Pamiętajcie o rebuffach. Dawać, jak tylko ten.
Dobra.
Uwaga.
Tylko się zwijajcie, bo tam zaraz uderzą.
No, Przecież gramy nie od dziś, ludzie.
Tak, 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 spokojnie.
Stoimy po środku, tak?
Jeden do nas jedzie.
Nie, no jedziemy tak, żeby mniej więcej być wszędzie.
Jeden szaman u nich
U nas jedzie.
Jadą, jadą chyba z Lighthouse'a.
Nigdzie nie jadą.
Jadą, jadą.
Nie, jadą.
Nigdzie nie
Spokojnie, nie gadać, nie gadać wszyscy. Szorstki mówi przecież i Norek. Po co gadacie wszyscy, bez sensu. Ale działają mi timery, za 6 minut horda wygra.
No, gitara.
Nie.
Na
Jadą na majsy.
Idą na majsy.
Na majsy, no.
Nie wiadomo, mogą skręcić.
Tak, tak, spokojnie.
Mhm.
Dokładnie.
Dopóki nie zjeżdżają z górki, to czekamy na środku.
Jeden będzie szedł na WW w stealthie.
No dobra, i chuj mu w dupę, jesteśmy tu we dwójkę, to sobie damy radę.
Mańsy, szybko, szybko, wszyscy.
Jedzie tak, jedzie 5, 6.
Sześciu, czyli jeden został, możliwe, że trzech idzie do nas, ewentualnie dwóch.
Może być.
Ewentualnie.
Dobra, zaczniemy od Huntera.
Jaki Okej.
Dobić go.
Deterrence ma.
Dobra, to nie ma deterrence'a Hunter.
Miał.
Flagę bierze, flagę bierze, halo.
Nie.
Dobra.
Przerwałem.
Dobra, zatrzymuję druida, tego druida bijemy.
Wykonuję Priesta z tyłu.
Na mnie się rzucili. Ja już
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Ja drugiego.
Jadę szatko.
No dobrze.
Warriora bić. Warrior, warrior, warrior.
Zabiją mnie.
Nie może teraz nic zrobić. Daję Fira.
Wezmę się.
Polimorfuję Priesta.
10 sekund.
Warrior. Uwaga pod flagą, bo Prey jest, żeby nie wziął.
Mamy Huntera na WW. No, ale to
Dobra, biję paladyn pod flagą, paladyn pod flagą.
Jednego na WW wyślijcie.
Jedna osoba na WW.
No, szybciutko jechać.
Ja już idę, Fryzor.
Dobra,
Przesiadka na Warriora, teraz. I na 3, 2, 1 przejdziemy na Preya pod flagą na B. 3, 2, 1, teraz, mocno. Prey.
Ja mam Fira.
Pasuję.
Dobra.
Teraz drugi Prey.
Hunter mnie zatrzymał po drodze.
Urywam się też już tam.
Urywaj się, urywaj, już tu jestem.
Warrior.
Dojeżdżają tutaj, więcej ich dojeżdża.
Jechać, jechać tam.
Jedziemy.
Jedziemy już, jedziemy już.
No, jechać,
Druida bicie na WW.
Ja zostaję Szorstki z Gankerosem tutaj.
Druid pada na WW, silence.
Norek zaraz wpadnie, będzie targetował, ale tam pada druid faktycznie. Shift coś tam happen.
Już go.
Tak, dobijcie go, dobijcie go.
Już go spellstealuję go.
Dobra, już na mnie jestem. I zaraz potem Rogala. Dostaję stana. Teraz, go. Potem Paladyn.
Tamci są z tyłu, to jakby na razie się nim nie przejmujemy.
Priest I Priest Poli.
I z tyłu mamy Huntera. Huntera zabijamy, nie oddalacie się od flagi, reszta.
Psyko,
No.
chodź ze mną w stealthie na tego. Na Lighthouse'a.
Dzięki, Umalo.
Na Lighthouse'a?
Mhm. Tam powinien być Warrior, z tego co wiem.
Dobra, Umal, ty zostań tak, żeby w razie czego przerwać. Ja tutaj skoczę i jebnę tego Warriora. Dobra, Hunter, Hunter, Hunter.
Mine jest czysty na razie. Ale jadą do was, widzę jeszcze stąd.
Tak, jadą, jadą.
Dobra, weźcie olejcie, po chuj wy ich tam gonicie.
Gdzie jadą?
Jadą na WW.
Na WW jadą.
Dobra, wycofujemy się pod flagę. Tak. Popek, ja sobie szarżnę do ciebie, tylko nie uciekaj mi.
Hunter idzie na miny.
Dobra, czekamy na niego.
Pod flagę, pod flagę, pod flagę. Zaczynamy od Warriora na razie.
Ty będziesz cecował Ze stunem pierwszym, dobra?
Wyłącz Preya na moment.
Dobra.
No, ja wyłączam.
Odsuń się od... Dobra, przesiadka na Paladyna. Na chwilę. Ja się tu odpalam.
Wowala zabiją, tam leczcie Wowala.
Niekoniecznie.
Nie zabiją.
Paladyn, Paladyn, a potem od razu druid. Dobra, Paladyn się odpalił, druid.
Dobra, zabij go.
Bóg, na kimś rogal się.
Mocno.
A Rogal na mnie cały czas, kurwysyn.
Poczekaj, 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 druida dobijmy, dobijmy. Fira dostają.
Kontera dostał.
Mocno, mocno, mocno. Dobra, teraz wojownik. Nie, Rogala, dobra, Rogala mamy. Dostaję stana.
Dobij sobie go, Gankę.
Dobra, teraz Warrior uciekł. Dobra, Preya mamy tutaj. Prey w healu.
Oni mnie teraz mogą złożyć.
No, Wowal
Ja tutaj z tyłu tego Preya biję.
Uwaga na Umala.
No dobra, healer jest. Chodźmy stąd.
No.
No właśnie, idźcie.
Potrzebuję to jakąś osobę jeszcze na tym Preyu, żeby go nie był sam.
Na WW?
Na WW, no szybko jedźcie na WW, ja też jadę.
Tak.
Tego.
No.
Tam giną nasi.
Dobra, no.
Dawaj, to Silensa mam, też ginę.
Dobra, nie jestem w stanie tutaj nikogo zabić, bo sam zostałem raczej.
Nie, nie, dobrze, spokojnie.
Warriora bijemy na razie, ale to jest taka przeżywajka.
Ja już wjeżdżam, spokojnie.
Dobra, spokojnie, tu się odpalili.
Masz popek.
Dobra, przesiadka.
Zostań na Minesach.
Mhm.
Dobra, przesiadka na Preya w healu, no.
Minesy.
Pomóż ktoś na Minesy.
Czekaj, czekaj, tylko Hunter tam na górze. Drugi
Nie, spokojnie, spokojnie.
Gankeros, nie siej paniki.
Dwóch na Minesy, dobra, dwóch. Może będzie Rogal też, to może trzech.
Ida może iść tam albo.
Dobra, Warriora dobijmy tutaj.
Nie, no, Hunter już tu kwiczy.
Za 3 sekundy mu się kończy odpałka i tak zginie.
Nie, nie, ja już idę, Umal, ty chodź tu, ja idę już tam.
Dobra. Tu nie ma nikogo, okej.
Dobra, możecie się wycofnąć już stąd.
Dobra. Flaga wam kręci, halo?
Widzę, widzę.
No.
Gakeros, chodź na WW. Znaczy to w sumie koniec, ale chodź.
Tutaj druida bijemy. Zostawcie paladyna na moment.
Gankeros, LH.
Daję Fira.
Na WW?
A teraz paladyn.
Na LH idź. A ty, Frycor, zostań na WW, bo idzie tam jeden.
Nie no, przecież jest nas tutaj dwóch. Spokojnie, chill.
Idzie jeszcze jeden do was.
Dobra, jadę tam już.
No oni tu wszyscy kampią.
A nie. Podali się już, stoją na LH.
Tak.
Czterech. No.
No ale zostały...
No 500 do 1500, no.
parę sekund,
Zostało 20 sekund. Odliczanie, 19 już.
Bierzemy flagę.
Gakeros, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Nie jedźcie tam, bo zginiecie, żeby nie było tych.
Bierzemy flagę.
Nie no, po co masz zginąć? Zabiją ci na pewno, a tak to statystyki.
Co zginąć? Nas zabiją?
Jadę tam.
Nikt mnie nie zabije, uciekłem.
Ty, a ja?
Po co wchodziłeś? <laughs>
Kurwa. Chodź tu!
Ty nie masz Manisa.
Pierścionek!
O,
O! Shouldery setowe z